Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na S N P Online Security Day. Razem ze mną ponownie dzisiaj drugą sesję prowadzi ekspert Artur Pająk. Zanim oddam głos Arturowi, kilka słów o naszej firmie. Większość z Państwa zapewne zna nas jako największego partnera S A P w Polsce. Poza usługami S A P realizujemy dla naszych klientów liczne projekty optymalizacji środowiska I T. Utrzymujemy setki systemów naszych klientów w chmurze S N P. Wspólnym mianownikiem wielu tych usług jest szeroko pojęte bezpieczeństwo. Stąd temat dzisiejszej konferencji. Za chwilę zaproszę na sesję S A P Security, ale jeszcze taka informacja organizacyjna, że jeżeli pojawią się pytania, bardzo proszę o korzystanie z okienka czatu. Na wszystkie pytania odpowiemy po konferencji, ze względu na to, że mamy przewidziany czas na prezentację osiemnaście minut, a to nie jest dużo, także ja już tego czasu nie zabieram i oddaję głos Tobie, Artur, i wyłączam też kamerki, żebyście Państwo się skupili na, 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 na tutaj na slajdach. Dziękuję.
Dziękuję, Marcin. Witam Państwa na sesji związanej, poświęconej bezpieczeństwu systemów S A P. Mamy dzisiaj generalnie dzień poświęcony szeroko pojętemu bezpieczeństwu usług I T i systemom S A P. Omówimy sobie tak naprawdę, czym jest S A P Security, jak, jakie zagrożenia są związane w ekosystemie S A P-owskim, jak chronić dane wrażliwe, czyli kontrola dostępu, oraz pomówimy sobie o kontroli bezpieczeństwa, czyli jednym słowem o audytach, jakichś wspomnimy o dobrych praktykach, typu profilaktyka, czyli w jaki sposób zapobiegać, żeby potem nie spotkały nas kłopoty, dlatego że nie zabezpieczyliśmy naszego systemu odpowiednio. Tak się złożyło, że S A P jest narzędziem dedykowanym do przechowywania pewnych informacji. Te informacje są krytyczne ze względu na sposób funkcjonowania przedsiębiorstwa, jak również ze względu na przepisy prawa, które nas obowiązują, jak chociażby informacje związane z RODO, czy planowanie jakichś działań, które pozwalają nam rozwijać nasze przedsiębiorstwo, działań finansowych, działań rozwojowych, różnych elementów, które dane są łakomym kąskiem dla przestępców, szpiegów, cyberprzestępców, organizacji, których nam chcą zaszkodzić lub tylko pozyskać informacje niejawne, tajne, które chcielibyśmy, żeby zostały zachowane tylko dla nas, ponieważ przewaga technologiczna i przewaga informacyjna jest jednym z głównych kryteriów powodzenia i rozwoju biznesu. Oczywiście pozostałe kryteria związane z pomysłem i realizacją tego pomysłu są jak najbardziej istotne, ale dostęp do informacji, przewidywalność, umiejętność z niej korzystania wprowadza nas w nowe standardy tak naprawdę związane ze światem biznesu, z informacjami, które są Z handlem międzynarodowym, tudzież ze współpracą z różnymi organizacjami. Dlatego chcemy, aby ta nasza, nasze bezpieczeństwo gwarantowało nam poufność danych, nienaruszalność tych danych oraz pozwalało nam kontrolować sposób dostępu do danych. Tak naprawdę security jest pojęciem bardzo globalnym i rozwiązanym na wielu płaszczyznach, a security S A P-a ma swój kontekst w całym tym świecie związanym z bezpieczeństwem, ponieważ tak naprawdę możemy tutaj mówić o bezpieczeństwie, czyli cyber security, które głównym celem jest usługa bezpieczeństwa polegająca na ochronie organizacji z zewnątrz, czyli wszelkie kroki podejmujemy zapobiegające nieautoryzowanym dostępom od osób, które chcą te dostępy pozyskać, a znajdują się zazwyczaj poza organizacją, jak również mają jakieś tam ukryte cele, czy nieukryte, związane z naszą działalnością, którą stanowi dla nich informację taką potrzebną do rozwoju biznesu. Odpowiedzią na to są wykrywania włamań, monitorowania, zapory ogniowe, znamy to wszystko ze świata I T. Natomiast S A P Security generalnie koncentruje się na bezpieczeństwie systemów S A P, koncentruje się na zagrożeniach wewnętrznych, czyli jednym słowem zakłada ono, że użytkownik ma prawo dostać się do systemu, ale kwestia, do jakich danych ma mieć dostęp. Użytkownicy wtedy po prostu posiadają odpowiednie poziomy dostępów, one powinny być zgodne z poziomami dostępów opracowanych w organizacji. I tym odpowiedzią na takie zapotrzebowanie jest po prostu projektowanie uprawnień zgodnie z pewnymi politykami i analiza ryzyk dlatego. Natomiast security również związane jest też z bezpieczeństwem infrastruktury, czy z zapewnieniami różnego rodzaju nadmiarowości, bezpieczeństwa całej platformy. Musimy kontrolować naruszenia te, to bezpieczeństwa. Bardzo istotny jest zespół specjalistów, który pracuje, architekci rozwiązań, użytkownicy kluczowi, no i wszelkiego rodzaju eksperci bezpieczeństwa, zgodność z standardami pracy, zgodność ze popularnymi standardami znanymi w świecie I T, tudzież doświadczenie, które nabywamy podczas naszych prac związanych z systemem S A P i z naszą infrastrukturą S A P-ową, która jest zarządzana przez administratorów. Dlatego tak naprawdę na samym początku już po, po, powinniśmy zadbać o bezpieczeństwo tego systemu, kształtując go poprzez zachowanie pewnej reguł związanych z dostępami do systemu. Zaczniemy od reguł związanych z, z dostępami, które są naturą S A P-a, czyli dostępem do, do samego systemu. Tak jak wspominałem, zakładamy, że użytkownik ma dostęp do systemu S A P-owskiego, teraz co z nim zrobić. Takie, takie uprawnienia związane z dostępem do systemu powinny umożliwić użytkownikowi wykonywania czynności, które są związane z jego zadaniami, jak również umożliwić nie blokować mu przepływu pracy, czyli jednym słowem zamiany na stanowiskach, jeżeli to jest konieczne, wsparcie jakiegoś procesu biznesowego, do którego musi się tymczasowo podłączyć. Wszystko to związane jest z przyznawaniem dostępów, o tym przyznawaniu dostępów sobie pomówimy, ponieważ są to dane wrażliwe, do, którą kontro-, dostępem do których chcemy mieć kontrolę. Tak naprawdę najważniejszym elementem jest określenie tak naprawdę potrzeb organizacji, czyli musimy określić sobie potrzeby, co chcemy chronić, w jaki sposób chcemy chronić, jakie środki zaangażować, zaproponować rozwiązania, które potem są, zostaną utworzone. Natomiast problem jest taki, że na efektywność tego procesu wpływa kilka czynników. Najbardziej takim znanym czynnikiem jest pewna rozbieżność celów I T z celami biznesowymi. To trzeba zawsze uzgodnić, doprowadzić, że tak powiem, zmitygować te wszystkie konflikty, które związane, związane są z restrykcjami, z dostępem do procesu. Także brak podejmowania strategicznych decyzji czy brak właściciela procesu wpływa niestety na proces i efektywność projektowania bezpieczeństwa, efektywność dostępu do informacji. Projektowanie powinno się odbywać w sposób przemyślany i już powinno się odbyć na poziomie wdrożenia systemu S A P, czyli w tym momencie powinniśmy pomyśleć o tym, w jaki sposób zabezpieczymy nasze dane, jak zabezpieczymy nasze kolejne warstwy systemu, od systemu operacyjnego poprzez bazę danych, czy też system transakcyjny. Jak również na wpływ na nasze operacje związane z bezpieczeństwem mają lokalizację systemów, jeżeli one znajdują się w chmurze, jak i on-premise, jak je skomunikować ze sobą, jak, jakie protokoły wybrać, czyli na przykład wykorzystywanie protokołów z szyfrowaniem T L S-ów czy regułami dostępu. Ale żeby to wszystko zaprojektować, musimy posiadać motywowany, kompetentny zespół, który pozwoli takie elementy bezpieczeństwa, infrastruktury bezpieczeństwa budować. Co więcej, ten zespół powinien mieć jakieś doświadczenie związane z i dzielić się, dzielić się wiedzą. Na wpływ na takie projektowanie ma przede wszystkim Podejście zwane S O D, czyli Segregation of Duty, polega ono na tym, żeby rozdzielić obowiązki, aby jedna osoba, jeden pracownik nie mógł wykonać całego łańcucha operacji, które może doprowadzić do pewnych szkód organizacyjnych. Dla przykładu takim elementem działania może być pracownik, który ma możliwość prowadzenia zamówień. Robi zamówienia, które będą potem realizowane. Jeżeli ma możliwość generowania w systemie S A P zamówień na zapotrzebowanie na produkty, na usługi, na inne elementy, to nie powinien mieć możliwość rozliczania tych produktów i usług, czyli nie powinien mieć dostępu do elementów związanych z płatnościami za takie usługi, ponieważ może wykorzystać swoją pozycję do tego, żeby wygenerować zapotrzebowanie, potem zapłacić jakiemuś podmiotowi czy sobie na danym etapie. I oczywiście te badania związane ze Segregation of Duty są dla nas bardzo istotne, bo powinniśmy zaplanować całą przebieg pracy, jak będzie wyglądał, czyli przepływy, uwzględnić, jakie są, zidentyfikować konflikty, klasyfikować ryzyka, czy zidentyfikować wyjątki, jakie chcemy, czyli na przykład firefighters. Potem powinniśmy zbudować takie role, wdrożyć je, zwalidować reguły. Walidacja jest procesem ciągłym, cały czas udoskonalamy nasze reguły, nasze procesy, nasze zasady, wskazujemy i znajdujemy konflikty, mitygujemy te konflikty, modyfikujemy role, prowadzimy szkolenia. Te wszystkie elementy są bardzo istotne. I na końcu monitorujemy, monitorujemy elementy, które zostały wdrożone, podlegają kontroli, symulujemy zmiany, jak również audytujemy proces takich przyznań. Tak naprawdę dla bezpieczeństwa w naszym systemie są takie trzy podstawowe kryteria, trzy podstawowe cechy, które charakteryzują bezpieczeństwo systemów S A P. Pierwszym jest kontrola dostępu, potem jest bezpieczeństwo danych i tak naprawdę bezpieczeństwo aplikacji. Sprowadza się to do tego, że kontrola dostępu musi polegać na jednoznacznej identyfikacji użytkownika. Musimy wiedzieć, kto jest kim. Czyli tak naprawdę jest to identyfikator użytkownika, user I D, który jest unikalny w całym systemie i tak naprawdę bezpieczeństwo wtedy systemu S A P jest na dwóch poziomach. Identyfikator i przyznanie identyfikatora użytkownika i hasła pozwala na zalogowanie do systemu, ale bez żadnych ról nie ma w tym systemie ten użytkownik możliwości wykonywania żadnych działań. Dlatego jest potrzebna klasyfikacja związana z bezpieczeństwem danych, czyli przyznanie dostępów do poszczególnych elementów. W systemie S A P robi się to za pośrednictwem ról, ról biznesowych. Role te powinny być odpowiednio przygotowane i nadane zgodnie z tym, jakie czynności użytkownik ma, jakie zadania ma postawione przez organizację.
Same bezpieczeństwo natomiast aplikacji polega oczywiście na zarządzaniu czasem życia takiej aplikacji, czyli jednym słowem poprawkami, kontrolą dostępu uprzywilejowanego, dostępu administracyjnego i tak dalej. Natomiast taka sama kontrola powinna być prowadzona w sposób ciągły, cykliczny. Za bezpieczeństwo systemu powinny odpowiadać osoby, które będą taką walidację systemów prowadziły, które skonstruują sobie priorytetową listę działań do podjęcia i sposobu ich realizacji czy rozwiązania. Dobrą praktyką w związku z tym z bezpieczeństwem systemów S A P jest stosowanie pewnych reguł. Te reguły dotyczą tak jak zarządzania użytkownikami, ale tak, także dotyczą audytów oraz testów podatności czy zarządzania komunikacją między systemami. W systemach powinniśmy stosować reguły silnych haseł. Hasła powinny zawierać małe i duże litery, znaki specjalne. W tej chwili S A P rozpoznaje wielkość liter. Jeszcze kilka, kilkanaście lat temu hasła sprowadzały się do ośmiu znaków dużymi i małymi literami pisanych. W tej chwili ten system reguł haseł został zmodyfikowany, silnie rozwinięty, więc pozwala, pozwala stosować reguły haseł oparte na pewnych wytycznych. Powinniśmy rejestrować też działania użytkowników, czyli włączyć możliwość audytu, który bada, jakie czynności użytkownik wykonuje, czyli sprowadza się to do weryfikacji, które transakcje wywołuje, jakie raporty uruchamia. Przeprowadzajmy określony test i audyty, czyli poprośmy firmy i organizacje zewnętrzne, które nasze takie, mogą przeprowadzić audyt środowiska S A P z testami penetracyjnymi. Stosujmy narzędzia, które pozwalają wykrywać podatności na poziomie platformy całej technologicznej, czyli systemu operacyjnego, bazy danych, aplikacji S A P. Wyciągajmy wnioski z tych audytów. Podnośmy poziom bezpieczeństwa. Jest to jeden z najbardziej istotnych kroków. Monitorujemy po to, żeby rozwiązywać problemy, które na, napotkaliśmy. W zarządzaniu komunikacją kolei, czyli wtedy, kiedy systemy komunikują się między sobą, kiedy komunikują się z systemami na przykład w chmurze, czy on-premise, czy komunikują się albo są udostępniane naszym partnerom zewnętrznym w postaci jakichś koszyków zakupowych, różnego rodzaju mechanizmów wspierających procesy biznesowe, stosujmy różne metody, na przykład stosujmy metody bezpiecznej komunikacji z, ze wsparciem dla T L S-a, czy szyfrowanie komunikacji z otwarciem S L C. Stosujmy rozszerzone metody kontroli dostępu, czyli S A P nam pozwala wykorzystywać pewne pliki reginfo, secinfo, które znajdują się w elementach konfiguracyjnych systemu, które pozwalają nam ograniczyć taki dostęp. Nie eksponujmy systemu bezpośrednio do internetu, chyba że za pośrednictwem na przykład S A P Web Dispatchera, tak samo dla interfejsu Fiori, który jest teraz bardzo popularny, ta popularność tego interfejsu ciągle rośnie, który pozwala przez przeglądarki korzystać, skonfigurujmy go w taki sposób, aby system S A P nie był eksponowany bezpośrednio, tylko z pośrednikiem, najlepiej w strefie D M Z. Także jest to takie elementy, które bardzo mocno wpływają na bezpieczeństwo systemu. Aktualizujemy w ciągu, ciągu, plany ciągłości działania, co to znaczy? Budujmy albo strefy D R C, albo aktualizujmy, aktualizujmy procedury pozwalające na odzyskanie tego systemu w przypadku awarii. W świecie I T awarie się zdarzają, mogą ulec uszkodzeniu baz danych, nośniki dla tych baz danych, mogą serwery ulec uszkodzeniu, także powinniśmy zapewnić środki bezpieczeństwa w postaci dostępnych backupów, w postaci zdublowanego środowiska na przykład, które pozwala zmigrować się między centrami danych, które mamy, serwerowniami. Stosujmy aktywne i pasywne systemy monitoringu, czyli i kontroli bezpieczeństwa dostępowego, jak firewall, czy różnego systemu rodzaju systemy wykrywające detekcję intruzów. A najważniejsze tak naprawdę w prewencji jest kształtowanie odpowiedniego zespołu ludzi, pracowników, zespołu, który będzie badał i dbał o bezpieczeństwo, jak również szkolenia dla pracowników, którzy ten system wykorzystują. Także musimy mieć metody, które wprowadzimy w organizacji, które nam pozwolą szkolić pracowników, w jaki sposób bezpiecznie możemy tego systemu korzystać, jakich reguł nie powinniśmy naruszać. Wprowadzajmy systemy, które pomagają w zarządzanie tożsamością, udostępniają nam możliwość kontroli nad tożsamością, zakładanie ról, ograniczanie ról, przyjmowanie pracowników, odchodzenie pracowników z pracy. Wszystko to w świecie I T w tej chwili jest możliwe do zbudowania w oparciu o rozwiązania S A P-a, nie tylko S A P-a. Integrujmy to rozwiązania nasze związane z bezpieczeństwem w całym naszej infrastrukturze I T, to znaczy bezpieczeństwo jest częścią globalną i powinniśmy dbać, mieć przemyślaną koncepcję, w jaki sposób zbudować bezpieczeństwo dla całego naszego środowiska, nie tylko sapowskiego. Poszczególne elementy tego bezpieczeństwa powinny być kształtowane od poziomu najwyższego, gdzie dbamy tylko o dostępy ogólne do naszej infrastruktury, do najniższego, gdzie ograniczamy, ograniczamy dostępy do poszczególnych składników platformy technologicznej.
Także stawiamy zawsze na edukację i rozwój kompetencji naszych administratorów, osób odpowiedzialnych za bezpieczeństwo, jak również za procedury, które powinny być opracowane, za reguły, które powinny być wdrożone w elementach bezpieczeństwa naszego środowiska. Bardzo dziękujemy za uczestnictwo w naszym webinarze dotyczącym bezpieczeństwa i zapraszamy na następne.
Bardzo dziękuję, Artur. Dziękujemy bardzo i za dziesięć minut zapraszamy tych z Państwa, którzy są zainteresowani, na ostatnią sesję poświęconą bezpiecznym testom S A P na rzeczywistych danych zgodnie z RODO. A tymczasem dziękujemy i kłaniamy się.